Na końcu listopada ubiegłego roku Beata Kozidrak zaskoczyła swoich fanów, ogłaszając, że musi odwołać swoje koncerty z powodu poważnych problemów zdrowotnych, które dopały ją z ogromną siłą. Ta wiadomość była nie tylko smutna dla jej wielbicieli, ale także wzbudziła niepokój wśród miłośników jej twórczości, gdyż artystka od lat angażuje się w intensywne występy. Już kilka dni później zespół Bajm potwierdził, że również odwołał inne wydarzenia związane z Beata Kozidrak, co sugerowało, że sytuacja była bardziej poważna, niż można było się spodziewać. Ech, jakże smutno było widzieć, że ulubiona artystka nie mogła pojawić się na gali wręczenia Fryderyków, podczas której odebrała Złotego Fryderyka. Publiczność z niecierpliwością czekała na jej powrót, a Beata sama wyraziła chęć do powrotu na scenę, podkreślając jednak, że zdrowie jest dla niej najważniejsze. Aktualnie wszyscy z radością przyjmują wiadomość, że czuje się lepiej, a nawet rozpoczęła planowanie swoich koncertów, w tym występów z legendami polskiej muzyki rozrywkowej. Fani mogą wreszcie odetchnąć z ulgą. Beata Kozidrak zapowiedziała swój powrót na scenę, planując wystąpić dwudziestego czwartego sierpnia na Dniach Pszczyny. Dzień później Bajm zagości na Dniach Starożytnych. Kolejne długo czekane wydarzenie z udziałem jej innych kultowych artystów odbędzie się w warszawskiej Stodole czternastego listopada tego roku. O swoich przemyśleniach na temat zdrowia Beaty opowiedział Krzysztof Cugowski, znany współzałożyciel i wieloletni wokalista Budki Suflera. W rozmowie z Faktem przyznał, że cieszy się z powrotu swojej koleżanki po fachu. Wspaniale, że wraca na scenę. Najważniejsze jest, że pokonała przeciwności zdrowotne. Niech Bóg daje jej zdrowie i niech z sukcesami występuje. Krzysztof dodał, że jest pewien, iż Beata jest w pełni przygotowana do swojego powrotu. Jest taka doświadczoną piosenkarką, że w obliczu tego wszystkiego da sobie radę. Myślę, że gdy tylko wyjdzie na scenę, to będzie w stu procentach gotowa. Fani na pewno będą zadowoleni. W kolejnych częściach rozmowy Krzysztof Cugowski skierował kilka serdecznych słów w stronę Beaty Kozidrak. Beato, życzę ci tylko zdrowia. Wszystkim życzę zdrowia, bo wszystko inne jest znacznie mniej ważne. Życzę ci zdrowia i abyś w skuteczny sposób dawała na scenie to, co zawsze dajesz swojej publiczności. To piękne przesłanie pokazuje, jak bardzo wspierająca jest branża muzyczna, zwłaszcza w trudnych momentach. Beata Kozidrak z pewnością czeka na wznowienie swojej kariery, a fani z niecierpliwością wyczekują jej pełnego powrotu na scenę. Tego możemy być pewni.